Watson, jedziemy! Ty narzucasz tempo walki, Watson. Bardzo ładnie. O to chodzi, o to chodzi. Ty rządzisz na tej macie. Super, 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 pięknie!
Zajebiście.
A ja oczywiście w drugą stronę kamerę. I teraz spokojnie. Spokojnie teraz.
Za 10 minut zaczynamy kategorię seniorzy zaawansowani 99 kg.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Za 10 minut zaczynamy kategorię seniorzy zaawansowani 99 kg.
Następna walka na macie A, Adam Tokarski, Jakub Szczerba.
I przechodzisz, przechodzisz, tak jest.
Następna walka na macie A, Adam Tokarski, Jakub Szczerba.
Dobrze. I pod pachę ręka. I kolano do środka.
Watson, masz też giry. Minuta poszła.
Spokojnie, nie pompuj, nie pompuj się. Rozwiń go, połóż na plecach. Na plecach połóż.
Watson na prawo.
Prawa ręka pod szczękę, prawą ręką zapracuj, połóż go.
Cierpliwie, cierpliwie.
Rozwiń go. Prawą ręką na szczękę i rozwiń go.
Wejdzie to prawo. Pchaj tam łapę, łokieć.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dobrze, przytrzymaj go.
Ekstra, ekstra, ekstra. Bardzo dobrze, już jesteś przy nim. Ty rządzisz, Watson, na tej macie. Ty narzucasz tempo.
I już.
2 minuty poszły. Bardzo dobrze, Watson.
Na prostych nogach jest.
Pracujemy, Watson, pracujemy.
Spokojnie.
A bo to finał. Ja na 6 minut go nastawiałem.
Spokojnie, ja liczę. Od 5 minut są punkty, zgadza się?
Tak, no po połowie.
Na macie B trwa finał kategorii zaawansowani 77 kg. Wikło Witkowski. Po tej walce odbędzie się finał zaawansowani 88 Bandel Piechota. I następnie przejdziemy do kategorii seniorzy zaawansowani 99 kg.
Dobrze. Tylko przytrzymaj go potem.
Ty decydujesz, ty robisz swoją robotę.
I do nogi.
Watson, jeszcze 2 minuty do punktu.
Dawaj, Watson! Nie boisz się!
Jesteś szybszy, Watson, i silniejszy. Jedziemy.
Dobrze, Watson, dobrze.
Robisz swoje cały czas.
I już pod prawa ręka pod bark.
Minuta do punktów, Watson. Cierpliwie go rozpracowujesz.
Dawaj, dawaj, on ma już dosyć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobrze.
Właśnie tak.
I podbijaj.
Wchodzisz na obroty sobie.
Przygotowywujesz.
Dopiero się rozkręcasz, Watson. On już nie ma siły.
Przygotowywujesz.
Ty narzucasz tempo, Watson. Ty decydujesz o wszystkim tutaj. Robisz swoje.
I nogi.
Bardzo dobrze. On się gubi, on się gubi.
Cofa się, cofa się.
Cały czas się cofa.
Narzucaj mu swoje warunki, cały czas jest twój.
Właśnie tak. Super, Watson, super.
Punkty, Watson.
Jeszcze nie ma.
Dynamikę, szybkość i siłę.
Sędzia nie pokazał
5 minut.
Dawaj, dawaj.
punktów.
5 minut.
Watson niedługo punkty.
Ale sędziowie nie pokazali punktów.
Idziesz do przodu.
I teraz.
Jesteś lepszy, Watson, jesteś o wiele lepszy.
Tak jest, idziesz, idziesz!
Ekstra! Do końca!
Pracuj, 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 Watson, pracuj. Pracujemy cały czas, Watson.
Watson, cały czas!
Dobra, jest żółw! I spokojnie!
Spokojnie, Watson!
Wpinaj nogę! Jedziemy, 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 Watson! Bardzo dobrze, super!
Ekstra! Super!
Tak jest!
Świetnie, Watson!
I w żółty.
Bardzo dobrze, Watson, masz jeszcze dużo mocy, pamiętaj o tym!
Jest dużo mocy i dużo czasu! Jesteś lepszy od niego!
Jazda, Watson, jazda!
Dobrze, Watson. I pracujesz, jedziesz swoje, tu chciałeś być.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Watson, cały czas, cały czas!
Wiesz, co robić! Jesteś u siebie, jest twój!
Nie, nie, nie.
Wszystko kontrolujesz!
Na boku, na boku, na boku!
Zabieraj ten bark z twarzy, zabieraj bark.
Na bok, Watson. Przekręć się na bok, nie na plecach.
Pracuj, Watson, cały czas.
Tak, spychaj tą głowę, spychaj głowę.
Dobrze, spychaj mu łeb.
Dawaj, Watson, masz dużo siły!
Jedziesz, Łoti, jedziesz!
On walczy na przetrzymanie, masz więcej siły od niego.
Ciśnij mu na twarz, ciśnij! Ciśnij barkiem! Masz jeszcze moc, masz mocy dużo.
Luźno, luźno.
Jedziesz!
Dawaj, Watson, jesteś lepszy.
Spychaj tą nogę, tak, i do głębokiej.
Wybieg, dobrze, dobrze, dobrze.
Bardzo dobrze, Watson, super.
I do głębokiej. Bardzo dobrze, Watson, idziesz tam, idziesz tam.
Podbierasz, podbierasz i na bok, na bok, na bok.
Głęboka.
Watson, pracuj, pracuj, pracuj.
Watson, praca cały czas.
Dawaj, masz jeszcze dużo mocy, jedziemy, jedziemy.
Dawaj, dawaj, Łoti.
Dobrze barkiem, dawaj go barkiem.
Tak, i do głębokiej.
Dobrze i odpychasz, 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 odpychasz.
Spychaj głowę, spychaj głowę, dobrze. Zostaw tę łapę, lewą spychaj, spychaj głowę.
Zwiń się do niego.
Dawaj, Watson!
Cały czas, Watson, cały czas, cały czas, kombinujesz, kombinujesz.
Mata A. Zapraszam Adam Tokarski, Jakub Szczerba. Mata A, Adam Tokarski, Jakub Szczerba.
Masz jeszcze 2,5 minuty.
Szum! Dawaj, Łoti, dawaj!
Kręć się, Watson, kręć się, kręć się.
Kręć się, rób coś.
Dawaj, dawaj!
Góra pasywnie.
Praca, jedziemy, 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 jedziemy. Super,
Tak,
Tak jest.
super, super, właśnie tak.
wykręcaj się.
I teraz pracujesz.
Właśnie tak, Watson. O to chodzi, o to chodzi, Watson.
2 minuty 20, Watson. Wiesz, co zrobić.
Jedziesz, jedziesz, Watson.
Dawaj, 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 dawaj.
Spięcie do końca. Nie odpuszczaj ani na sekundę.
Dawaj, twoje tempo, twoje tempo.
Ani na sekundę.
Idziemy, Watson,
I już wyjazd, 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 wyjazd.
Wyjazd.
cały czas praca.
Dawaj, idź za nim, idź za nim.
Góra pasywna.
Sędzia widzi, że pasywny jest.
Ucieka.
Aktywnie, Watson, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cały czas aktywnie.
I już wysiadł.
Jedziemy, Watson. Uważaj, uważaj na nogę.
Do przodu, do przodu.
Jedziemy, Watson. Atak, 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 atak,
Watson, ciśniesz.
Podsuwaj się do niego, podsuwaj się do niego. Góra ucieka.
Pracuj, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Przygotują się Maciej Krajewski, Tomasz Jakubik,
Tak.
Jedziemy, Watson, jedziesz, jedziesz.
Mata A.
Do nóg, Watson, się wkręcaj.
Dawaj, dawaj, Watson, nie ma czasu na zamulkę teraz.
Idziesz, idziesz, dawaj, dawaj, dawaj. Bardzo dobrze.
1,5 minuty, Watson.
Góra ucieka.
Panie sędzio, no, walka czy nie?
Dawaj, Watson,
Jedziesz, Watson.
I już.
dawaj, jesteś lepszy od niego, jedziemy, jedziemy.
I już.
Cały czas, Watson, cały czas go ciśniesz.
Góra się cofa.
Watson, minuta 10.
Góra
Jedziesz.
Dawaj, dawaj, Watson.
Watson, jest moc.
Ty jeden walczysz teraz.
Bardzo dobrze.
Jest moc.
Się cofa, ty walczysz, jedziesz.
Wygrasz to, Watson, zrób to.
Dawaj, dawaj, Watson, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Twoja minuta.
unika walki.
Twoja minuta.
Bardzo dobrze, jedziesz!
Tak jest.
Jedziesz!
Jedziesz. Jedziesz, Watson.
Przesuń się.
Końca!
Jedziesz.
I jeszcze raz, do końca!
Dobrze.
Do końca!
Tak jest.
Do końca, trzymaj to!
Jak to nie?
No ale wylądował na tyłku, no.
Było! Otwarta garda była.
Przerwanie było jak siedział. Z dołu. Przerwanie było jak już siedział.
Punkty! Dobrze!
Bardzo dobrze, Watson.
Otwarta garda była! Otwarta garda była! Otwarta garda była!
Watson, twoja szansa, tak jest! Tak jest! Twoja minuta!
I pracujesz! Pracujesz, pracujesz, pracujesz!
Nie ma zmęczenia! Nie ma bólu!
Pracujesz! Dajesz, kolano wyjmujesz!
Watson!
Już! Tak jest!
Jest! Jest twój! Trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Ekstra, są punkty Watson, wygrywa!
Twój!
I teraz kontrola!
Kontrola do końca!
Kontrola!
Nie odpuszczaj ani na sekundę!
40 sekund!
I na top!
Watson! Watson! Watson!
Dobrze, 40 sekund.
Dajesz! Koncentracja!
Trzymaj.
Koncentracja!
Koncentruj się!
Wygrywasz!
Wchodzisz, wchodzisz, dalej, dalej, dalej!
Nie daj się przeswipować, nie daj mu nic zrobić!
On już się poddał, dawaj, dawaj. Idziesz po złoto, Watson.
On w głowie wie, że przegrał!
Dajesz!
15 sekund, Watson!
15 sekund!
Dajesz, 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 dajesz!
15 sekund! Wytrzymaj!
Już kontrola, kontrola!
Yeah! Jest!
Klasyk.
Jest!